Od ponad siedemnastu lat jestem burmistrzem Tarnowskich Gór. Tu są moje korzenie. Tu się uczyłem, tu pracuję. Tu poznałem moją żonę i tu rodziły się moje dzieci. Jestem stąd. Jestem dumny, kiedy przejeżdżam koło oczyszczalni ścieków, bo dziewięćdziesiąt osiem procent Tarnogórzan korzysta dziś z kanalizacji sanitarnej. Kiedy odwiedzam nasze szkoły i przedszkola, bo kiedy zaczynałem pracę na rzecz miasta, z okien wypadały szyby, a klasy były niedogrzane, ze starymi meblami. Dziś mają pracownie komputerowe i zielone pracownie. Jestem dumny, kiedy kibicuję zawodnikom na naszych nowych obiektach sportowych. Kiedy jadę naszymi nowymi drogami rowerowymi do centrum przesiadkowego. Kiedy przechadzam się po zrewitalizowanej starówce, patrzę na pozbawione pstrokatych reklam kamieniczki, zadrzewione skwery i miejskie parki. Kiedy wieczorem w świetle nowych lamp widzę licznych gości kawiarenek i restauracji. Jestem dumny z mojej małej ojczyzny. Zależy mi na jej rozwoju. Na tym, żeby Tarnowskie Góry były miastem na prawach powiatu, żeby dojść do miliarda złotych w pozyskanych funduszach, a mamy już ponad siedemset pozyskanych milionów. Chcę uspokoić ruch i parkowanie w mieście, rozwinąć jeszcze bardziej komunikację publiczną, przejąć wszystkie drogi w mieście w zarząd, a potem sukcesywnie je poprawiać. Chcę oczyścić teren po zakładach chemicznych za fundusze z Krajowego Planu Odbudowy i zyskać dla miasta sześćdziesiąt hektarów czystych terenów z czystą wodą pod powierzchnią. Chcę też wypowiedzieć umowę na dostarczanie wody i odbiór ścieków, a potem obniżyć ich cenę. Nazywam się Czech. Arkadiusz Czech. Społeczeństwo zaszczyciło mnie przed laty wyborem na stanowisko burmistrza Tarnowskich Gór. Wiem, jak rozwijać nasze miasto. To przecież nasza wspólna mała ojczyzna.
Materiał sfinansowano ze środków Komitetu Wyborczego Inicjatywa Obywatelska.
Robia po śląsku.
Szaja po śląsku.
Czytam po śląsku. Godom po śląsku. Kibicuja po śląsku.
Jeże Ślązok, toż weluja po śląsku. Jadymy z tym koksem, szafnymy to zaś. Komitet Wyborczy Ruch Autonomii Śląska. Lista numer czternaście.
Roztomili, mianuja się Jerzy Gorzelik. Jerzech profesorem na uniwersytecie i sprowcą Ruchu Autonomii Śląska, stowarzyszeniu, które od trzydziestu lat walczyło o prawa od Ślązoków. Nasza ciężko robota, ona dowo efekty. czternastego marca Trybunał Praw Człowieka we Strasburgu zasądził, iże polskie gerichty nie miały prawa odkozać registrację Stowarzyszenia Osób Śląskiej Narodowości. dwudziestego marca w Sejmie było pierwsze czytanie gezecu o śląskim języku.
Ślōnske marzynia, ô kerych inksi boli sie godać, skiż naszyj determinacyje ône za niedługo doczekajōm sie realizacyje. Beztōż pamiyntejcie, do sejmiku werci sie welować jedyno richtig ślōnsko lista, kero mo siła, doświadczynie i poradzi wygrywać. Welujcie lista numer czternaście. Lista ôd Ruchu Autōnōmije Ślōnska.
Robia po ślōnsku.
Przaja po śląsku.
Czytōm po ślōnsku. Godōm po ślōnsku. Kibicuja po ślōnsku.
Jeżech Ślōnzok, toż weluja po ślōnsku. Jadymy z tym koksym, szafnymy to zaś. Komitet Wyborczy Ruch Autonomii Śląska. Lista numer czternaście. Ha, ha. Materiał sfinansowany przez Komitet Wyborczy Ruch Autonomii Śląska.
Zagłosuj na Koalicję Obywatelską.
Ta kampania samorządowa to będzie walka zarówno o przyszłość gminy, miasta, powiatu. Nikt niczego nie dał nam na zawsze. Ten Marsz Miliona Serc, on musi się dalej toczyć. piętnastego października Polacy pokazali, że potrafią stanąć po stronie dobra, przyzwoitości, praworządności, demokracji. Jeśli chociaż przez chwilę uznamy, że swoje zrobiliśmy, to zło wróci. Idziemy po zwycięstwo po to, żeby oddać władzę ludziom. To jest cel tych wyborów.
Zagłosuj na Koalicję Obywatelską. Wreszcie odblokowaliśmy sześćset miliardów złotych z Unii Europejskiej. Na modernizację okolicy. Na nowe inwestycje. Na nowoczesne projekty. Na to, co otacza Polki i Polaków każdego dnia. Bo to ich pieniądze. Koalicja Obywatelska dotrzymuje słowa. Zagłosuj na nas w najbliższych wyborach. Już siódmego kwietnia. Zagłosuj na Koalicję Obywatelską.
Wiemy, jak realizować tę wielką transformację Polski. Dzięki renesansowi samorządu, dzięki współpracy i synergii pomiędzy samorządem i rządem Donalda Tuska skoncentrujemy się na tym, co najważniejsze, na tym, żeby modernizować Polskę i rozwiązywać najważniejsze problemy, które przed nami są, a zwłaszcza wzmacniać nasze bezpieczeństwo. Oddajcie głos na kandydatów Koalicji Obywatelskiej. Potrzebujemy pełnej mobilizacji.
Odpowiedzialnie głosujmy siódmego kwietnia.
Zagłosuj na Koalicję Obywatelską. Materiał